Patrząc na te pełne zdecydowania i mocy gesty Chrystusa wypędzające przekupniów ze świątyni, możemy zrozumieć, co się za tymi gestami kryło. Jedno wielkie, dramatyczne pytanie. Co wyście zrobili z domu mojego Ojca? Co wyście zrobili z tego świętego miejsca, które miało być miejscem spotkania człowieka z Najwyższym? Targowisko, miejsce zysku, miejsce handlu, miejsce, które zaprzecza tej świętości, dla której świątynia została wzniesiona przez Salomona. Co wyście zrobili z domu mojego Ojca? To dramatyczne pytanie, drodzy bracia i siostry, wraca także w ostatnim dokumencie opublikowanym za pontyfikatu świętego Jana Pawła II, adhortacji apostolskiej Ecclesia in Europa. Pytanie jest podobne, przyjmuje nieco inny kształt, a brzmi on: co wyście zrobili z Europą od swoich korzeni chrześcijańską? Szczególnie trzy punkty tej adhortacji, 7 i 8 i 9, poświęcone są diagnozie tego, co dzieje się w Europie w ostatnich dziesięcioleciach.
Adhortacja powstała jako efekt refleksji ojców synodalnych po dwóch synodach poświęconych Europie. Pierwszy w 1991 roku był pełen optymizmu i nadziei. Oto runął mur berliński, oto zaczęła się tworzyć pełna nadziei przestrzeń wolności, także wolności religijnej w krajach Europy Środkowej i Wschodniej, znajdującej się od 1945 roku na mocy układów jałtańskich, a później poczdamskich we władaniu ateistycznego Imperium Sowieckiego. Ale późniejszy synod pod koniec już XX wieku niósł ze sobą mniej optymistyczną refleksję, a na pewno bardzo wiele znaków niepokoju i troski. Niepokoju i troski, które rodziły pytanie, co wyście zrobili z Europą, z chrześcijańską Europą. I warto tutaj, moi drodzy, nawiązać do tych najbardziej znaczących i brzemiennych w ciężar gatunkowy stwierdzeń Ojca Świętego. Wiele kościołów w Europie, pisze papież, wystawionych jest na pokusę gaszenia nadziei. Dalej, wydaje się, że czasy, w których żyjemy i związane z nimi wyzwania to okres zagubienia, a społeczność kontynentu europejskiego odczuwa skutki spustoszenia, jakiego dawna i najnowsza historia dokonała w najgłębszych tkankach jej ludów, często rodząc rozczarowanie. I wśród tych aspektów życia duchowego Europy przełomu drugiego i trzeciego tysiąclecia papież wskazuje na praktyczny agnostycyzm i obojętność religijną, co skutkuje tym, że stanowi się prawa dla ludów Europy w oderwaniu od tego życiodajnego źródła, jakim jest chrześcijaństwo. I stąd traci się Więź między źródłem chrześcijaństwa, między Chrystusem a codziennością. Traci się tę więź do tego stopnia, że łatwiej dzisiaj w Europie, pisze papież, przyznać się do tego, że się jest agnostykiem, niewierzącym, niż osobą wierzącą. I że niewiara jest czymś bardziej naturalnym niż wiara, która domaga się nieustannie uwierzytelnienia społecznego, bo według tych nowych tendencji nie ma nic ani prawdziwego, ani oczywistego, ani przewidywalnego. I wraz z tym zagubieniem, wraz z tym przyznawaniem się do niewiary idzie w parze lęk przed przyszłością, utrata sensu życia. Nie patrzy się na ludzką egzystencję jako na całość. Nie tylko w kategoriach życia od chwili poczęcia do naturalnej śmierci, ale patrzy się na tę ludzką egzystencję jako na egzystencję człowieka samotnego, skazanego niejako na siebie samego, unikającego wręcz więzów solidarności, jedności z innymi ludźmi. Przeciwnie, pogłębia się obojętność etyczna i wraz z tym gorączkowe zabieganie o własne interesy i przywileje. I stąd ludzie samotni, pozostawieni samym sobie, bez wsparcia ze strony innych, także wsparcia uczuciowego. Dlaczego do tego doszło? Dlaczego taka Europa dzisiaj? Odpowiedź Jana Pawła II jest jednoznaczna. Jedną z przyczyn gaśnięcia nadziei w Europie jest dążenie do narzucenia antropologii bez Boga i bez Chrystusa. To znaczy usiłowanie takiego patrzenia na człowieka, jego istotę, jego życie, jego powołanie bez odniesienia do Boga i bez tego objawienia Boga w sposób najwyższy, jaki zawdzięczamy Jezusowi Chrystusowi.
I stwierdzenie niezwykle ważne. Zapomnienie o Bogu doprowadziło do porzucenia człowieka. Bo wszędzie tam, gdzie nie ma miejsca na Boga, tam także nie ma miejsca dla człowieka. I sami to, drodzy siostry i bracia, odczuwacie i przeżywacie, zwłaszcza wobec tych pełnych agresji, niekiedy nienawiści, żądań, by aborcja stała się prawem kobiety. By kobieta mogła zabijać własne dziecko. To ma być jej prawem. W sposób legalny chce się doprowadzić do tego, że będzie zabijało się najbardziej niewinną i bezbronną istotę. I dzieje się tak w tych społecznościach i w tych państwach, które odrzuciły Boga. Bo raz jeszcze z taką oczywistością, jakże przejmującą i jakże okrutną zarazem, wraca to stwierdzenie, że zapomnienie o Bogu doprowadza do porzucenia człowieka. A mimo to jest w człowieku tęsknota. Tęsknota za nadzieją, bo człowiek bez nadziei żyć nie może. Jego życie straciłoby jakikolwiek sens, stałoby się wręcz nie do zniesienia. Ale jeżeli odrzuca się Boga, to odrzuca się także fundament nadziei. Więc gdzie tej nadziei szukać dla siebie? W pracoholizmie, w alkoholizmie, w narkotykach, w seksoholizmie. Ileż tych pojęć dzisiaj współczesnych pojawia się nie tylko w publicystyce, ale jeszcze bardziej w poważnych opracowaniach naukowych dotyczących kondycji współczesnego społeczeństwa. Taki jest stan ducha opisany przez papieża. Dodajmy, że dokument ten powstał 18 lat temu. Statystycznie rzecz biorąc, to upłynęło już niemal całe pokolenie, a wyzwania są jeszcze bardziej Silne, zagrożenia jeszcze większe, poczucie zagubienia bardziej dojmujące. I to, co opisywał papież 18 lat temu, wydawało nam się, Polakom, nieco abstrakcyjne i dalekie. A dzisiaj wiemy, jak bardzo aktualne. Opisując tę rzeczywistość, Ojciec Święty pyta retorycznie, czy jest jakaś odpowiedź na ten stan ducha Europy, na to jakieś samobójcze pragnienie odrzucenia Chrystusa za cenę utraty dalszego istnienia i własnej tożsamości europejskiej. I odpowiedź jest jednoznaczna. Jedna. Kościół dzisiaj ma do zaofiarowania Europie najcenniejsze dobro, jakiego nikt inny nie może jej dać. Jest to wiara w Jezusa Chrystusa, źródło nadziei, która nie zawodzi. Jest to dar leżący u początków jedności duchowej i kulturowej ludów Europy, który dzisiaj i w przyszłości stanowić może zasadniczy wkład w ich rozwój i integrację. Tak, po 20 wiekach Kościół ma do ofiarowania na początku trzeciego tysiąclecia to samo orędzie, które stanowi jego jedyne bogactwo. Jezus Chrystus jest Panem. W Nim i tylko w Nim jest zbawienie. Źródłem nadziei dla Europy i dla całego świata jest Chrystus. Kościół zaś jest jakby kanałem przenoszącym i rozprzestrzeniającym falę łaski tryskającej z przebitego serca Odkupiciela. Co wyście zrobili z chrześcijańską Europą? Wraca to dramatyczne pytanie, a jednocześnie przekonanie, da się Europę ocalić. Można przywrócić jej autentycznego, pełnego mocy ducha, jeżeli Chrystus stanie się na nowo jej fundamentem, jej nadzieją.
jej mocą w codziennych zmaganiach. Na początku tej uroczystości dzisiejszej słyszeliśmy pełen mocy także, Bożej mocy, zawołanie: Wiwat Jezus! Niech żyje Jezus! To odpowiedź wasza, drodzy bracia, wasza odpowiedź na to, co się dzieje w Europie. Wasza odpowiedź na to, co pisze papież w adhortacji Ecclesia in Europa. Jeśli jedyną nadzieją, największym skarbem, jaki Kościół ma do zaoferowania Europie, jest Jezus, wy wołacie: wiwat, niech żyje. I niech żyje jako totus tuus, cały w waszych myślach, w waszych sercach, w waszej wierze, nadziei i miłości. Cały taki, jaki jest głoszony przez Kościół. Taki, jaki przygarnia nas, pełen dobroci i miłosierdzia. Totus, cały. Chcecie być, drodzy bracia, rycerze Jana Pawła II, jak on, cali oddani Matce Najświętszej, a poprzez nią Chrystusowi. Nie ma innej, bardziej skutecznej, ale też bardziej zagłębionej w naszej polskiej tradycji drogi jak właśnie ta. Ad Jezum per Mariam, do Jezusa przez Matkę Najświętszą. W tych dniach pełnych agresji niekiedy kierowanej przeciwko Kościołowi i jego sługom, rozbrzmiewa wasz głos: Wiwat Jezus! I ten wasz głos, drodzy bracia, rycerze Jana Pawła II, musi być bardziej głośny i bardziej trafiający do polskiego społeczeństwa niż ten, któryśmy słyszeli na ulicach polskich miast w październiku i na początku listopada ubiegłego roku. Wasz głos.
Mówiący o Chrystusie, który jest jedyną nadzieją dla Europy jako kontynentu, jako kultury, ale także odnoszący się do życia każdego człowieka zamieszkującego europejski kontynent. Wasz głos musi dochodzić do każdego. I nie chodzi tylko o to, żeby był przejawem męskiej, jednoznacznej woli grupy tylko rycerzy. Chodzi o to, aby ten wasz głos poprzez modlitwę, poprzez ofiarę, poprzez ukochanie Kościoła rozprzestrzeniał się w waszych domach, pośród waszych najbliższych i znajomych, ogarniał na nowo naszą ojczyznę i stanowił z jednej strony zdecydowane nie wobec tego zła, które chce zalać nasz kraj, ale jednocześnie ma się stać wspaniałym, jednoznacznym orędziem wskazującym, jak żyć, by się nie zagubić, by nie ulec spustoszeniu, by nie doszło do zagaszenia nadziei, by nie dominował lęk przed przyszłością, by ludzie nie zamykali się w egoistycznym kręgu własnego ja, ale budowali najpiękniejsze i najbardziej szlachetne więzy solidarności międzyludzkiej, opartej na Chrystusie, bo to On dla nas i dla naszego zbawienia oddał siebie, zatroskany o naszą teraźniejszość, a jeszcze bardziej o naszą przyszłość. Wysłany przez Boga Ojca, aby objawił nam prawdę o Nim, bogatym w miłosierdziu, czekającym na nas, by nas obdarzyć wieczną szczęśliwością.
Ten głos waszej wiary i związanej z nią nadziei musi być jak najbardziej słyszalny i dostrzegalny w waszym stylu myślenia, mówienia, postępowania. Polska czeka na ten wasz głos. Kościół oczekuje tego waszego głosu. Jan Paweł II Wielki, który jest waszym patronem, pokłada w was nadzieję. Zróbcie wszystko, aby nigdy go nie zawieść.